Dzień dobry, witam pięknie.
Dzień dobry Państwu.
Jesteśmy przy ulicy Piłsudskiego, bo dzisiaj właśnie o tej charyzmatycznej postaci historii Polski chcemy opowiedzieć. Pochodził co prawda z Łowa Wileńszczyzna, czyli Kresy. Czy z Wielkopolską był mocno związany? Chcemy to zaakcentować w dzisiejszym odcinku.
I tak i nie. Zwłaszcza temat jest o tyle kontrowersyjny, że przyjęło się, że Poznaniacy i Piłsudski to dwie różne osoby, dwa różne światy. Czy było tak naprawdę?
No, próbujemy tutaj obalić wiele różnych mitów i różnych teorii.
Próbujemy o tym pogadać.
Spacerując z grupami turystycznymi po rynku poznańskim w okolicach, często otrzymuję pytanie, spacerując ulicą Paderewskiego. Panie Bartku, a gdzie jest ulica Piłsudskiego? <laughs> No bo oni, niektórzy przyjeżdżają z Kresów Wschodnich, niektórzy przyjeżdżają z Warszawy. U nich te ulice Piłsudskiego są w samym centrum miasta.
No jest skojarzenie z Paderewskim.
I z Paderewskim, tak.
Tak.
A ja odpowiadam, no Piłsudskiego jest no, między blokami na Ratajach. A właśnie na takiej ulicy, przy takiej ulicy stoimy. Kiedyś ta ulica nazywała się Wioślarską, potem przedłużenie Ostrowskiej w stronę właśnie Ostrowa, w stronę dzisiejszego Szczepankowa. Ulica ma około 1300 metrów długości, no i upamiętnia marszałka Piłsudskiego. Ale mieliśmy jeszcze Aleję Piłsudskiego w Poznaniu, prawda?
Tak, tylko to było troszeczkę zaskakujące, bo wiadomo, jaki był stosunek Wielkopolski do Piłsudskiego, będziemy jeszcze o tym dzisiaj mówić, ale zwróćmy uwagę na to, jak odrzucona od centrum miasta jest obecna ulica Piłsudskiego i jak krótka była przedwojenna Aleja Piłsudskiego. Po 1935 roku, po śmierci marszałka, część Świętego Marcina, ta końcowa, czyli od placu, dzisiejszego placu Adama Mickiewicza do Kaponiery, została nazwana Aleją Marszałka Piłsudskiego, ale chyba dla świętego spokoju, żeby Warszawa się nie denerwowała.
Tak, mieliśmy taki akcent związany z Aleją Piłsudskiego, tak jak wiele innych miast. Natomiast, no a właśnie, no kim był ten towarzysz Ziuk?
No towarzysz Ziuk, no typowy kresowiak, bo pochodził, urodził się pod Wilnem, na Wileńszczyźnie. Wiadomo, że od samego początku był niespokojny, to był taki no, duch nie do opanowania. Człowiek, który bardzo wcześnie, już właściwie od lat szkolnych związał się z ruchem rewolucyjnym, ruchem niepodległościowym.
I stale miał kłopoty i problemy z policją carską.
No, takie były czasy, takie były czasy.
No takie były czasy, takie były realia. No, urodził się w 1867 roku, więc tradycje powstania styczniowego były wciąż żywe, aktualne. Ojciec zresztą był zaangażowany jako urzędnik jakby rządu narodowego. W związku z tym nie ma się czemu dziwić, że te tradycje w Piłsudskim, tradycje powstania styczniowego przetrwały do końca jego życia i stale je w jakiś sposób akcentował. Wiadomo, że skończył szkołę średnią, wiadomo, że rozpoczął studia medyczne.
No właśnie, medyczne w Charkowie.
W Charkowie?
Gdyby został lekarzem, to może...
Nie został. Nie został.
Ale gdyby został?
Gdyby został, no to byśmy nie mieli takiego bohatera narodowego. Natomiast jeśli chodzi o studia medyczne, to by się potem przydały, jak był osadzony w więzieniu, wisiał nad nim bardzo groźny wyrok. Udawał osobę niepełnosprawną umysłowo.
Tak.
Udało się go stamtąd w ten sposób wydostać i wydostać na zewnątrz, ale musiał wtedy uciekać z kraju, chociaż miał też na koncie i okres zesłania.
5 lat, prawda? Na Syberii.
5 lat, bo w Tunce na Syberii, bo jego brat był posądzany o to, że zaangażowany był w zamach na cara
Właśnie tutaj warto zaakcentować brata Piłsudskiego, bo o nim mało co wiemy. Bronisław Piłsudski, który został również wysłany na zesłanie, ale na kilkanaście lat.
na kilkanaście lat i stał się wspaniałym badaczem Ajnów.
Tak.
Jest jednym z najbardziej zasłużonych etnografów polskich.
I pomnik Piłsudskiego Bronisława jest w Japonii.
Tak, jak najbardziej zasłużył na to.
Tak, tak.
Pewnie na to zasłużył. Natomiast Ziuk, jak go nazywano w dzieciństwie, zaangażował się bezresztnie w działalność niepodległościową, działalność rewolucyjną, ale w szeregach Polskiej Partii Socjalistycznej.
To ważne.
To nie była działalność komunistyczna, tylko socjalistyczna. No i później, kiedy już musiał znikać z Królestwa Polskiego, kiedy musiał znikać z terenu objętego władzą Cesarstwa Rosyjskiego, zaczął działać za granicą i w końcu się przesunął, przekwalifikował na Austro-Węgry. Nastawił się do Austro-Węgry, stał się, współpracował z wywiadem austro-węgierskim, współtworzył legiony, stał na ich czele przez pewien czas i później różnymi chwytami politycznymi doprowadził do tego, że zarobił sobie, że to można powiedzieć, na więzienie. Bo w 1917 roku w lipcu doszło do kryzysu przysięgowego. Piłsudski wydał zakaz składania legionistom przysięgi na wierność Niemcom. W odpowiedzi wspólnie ze szefem sztabu Kazimierzem Sosnkowskim został wysłany do więzienia, ostatecznie do więzienia w Magdeburgu, skąd wyszedł dopiero jesienią, listopadzie 1918 roku.
10. 10.
Niemcy liczyli na to, że będzie to działanie podobne jak w przypadku Lenina, że uwolnili Lenina, przewieźli go do Rosji i spowodowali w ten sposób wybuch rewolucji i wyeliminowanie tego państwa. Piłsudski zadziałał inaczej, bo przyjechał do Warszawy, pierwsze co zrobił, to ogłosił 16 listopada, przyjechał 10 listopada, 16 listopada ogłosił niepodległość państwa polskiego. No i 25 grudnia nastąpiło zerwanie stosunków dyplomatycznych z Niemcami. I potem szybka droga doprowadziła go do wydarzeń powstańczych w Poznaniu, no i do wizyt poznańskich.
Rok 1918 był takim burzliwym rokiem w Europie. U nas w Polsce przyjęło się, że 11 listopada mamy Dzień Niepodległości, bo wtedy zakończyła się pierwsza wojna światowa, wtedy był rozejm w Compiègne, no ale wspomniana wcześniej data 16 listopada, no to czego dotyczyła?
No dzisiaj można powiedzieć, że właściwie 16 listopada Polska się odrodziła, bo właśnie wtedy Józef Piłsudski, który przyjechał z Magdeburga do Warszawy po kilku dniach od przyjazdu, notyfikował, oficjalnie ogłosił odrodzenie wolnego państwa polskiego. A że później różnego rodzaju perturbacje polityczne to zmieniły, to przyjęto 11 listopada dla uspokojenia wszystkich zwaśnionych stron.
I jeszcze 25 grudnia, prawda? Czyli to też jest taki dosyć ważny moment w historii Polski.
Bardzo ważna data, bo Józef Piłsudski 25 grudnia ostatecznie zawiódł Niemców, którzy liczyli na to, że uspokoi Królestwo Polskie. Tymczasem on 25 grudnia zerwał stosunki dyplomatyczne z Niemcami, czyli zaczął działać całkowicie na własną rękę.
I doskonale wiemy, że jak rozpoczęło się Powstanie Wielkopolskie 27 grudnia, trwało do lutego, no i Piłsudski nie mógł tu przyjechać do naszego Poznania.
Nie mógł, absolutnie nie mógł, ale doskonale wiedział, co się tutaj dzieje. W końcu wyżsi oficerowie dowódcy Powstania Wielkopolskiego pochodzili z Warszawy. Za zgodą jak najbardziej Komisariatu Naczelnej Rady Ludowej nie mógł także przyjechać z prostej przyczyny. Do 28 czerwca 1919 roku, czyli do podpisania traktatu pokojowego, Wielkopolska wciąż jeszcze była częścią państwa niemieckiego. Mimo zwycięskiego powstania jeszcze sprawy administracyjne, topograficzne nawet nie były jeszcze uregulowane. W związku z tym Józef Piłsudski nie mógł tu wcześniej przyjechać, chociaż powtarzam, wiedział, co się tu dzieje, gdyż byłoby to odebrane jako ingerencja Warszawy w wewnętrzne sprawy zaboru pruskiego, dawnego zaboru pruskiego, czyli już wolnej wtedy Wielkopolski. Mógł przyjechać już po podpisaniu traktatu pokojowego jako zwierzchnik państwa polskiego.
No to zadam pytanie, no to kiedy przyjechał?
25 października 1919 roku był tutaj 3 dni i to był jego najdłuższy pobyt w Wielkopolsce. Musiał się liczyć z tym, że przyjeżdża do regionu, który rządzony przez endecji nie będzie mu przychylny. Chociaż formalne zasady, ogólne reguły gry towarzyskie zostały jak najbardziej zachowane, wszystko było w porządku. Natomiast Piłsudski, kiedy przyjechał tutaj do Poznania, był przyjęty uroczyście, ale początkowo trochę nieufnie.
I pojawił się w Zamku Cesarskim.
Najpierw przyjechał na dworzec letni, na dworzec, tak jak Paderewski wcześniej, natomiast został później oczywiście przewieziony do zamku.
Tak, tak. Jak Paderewski. Tak, tak.
Tutaj przywitany już oficjalnie przez władze regionu, władze Wielkopolski, w dawnej sali audiencjonalnej cesarza Wilhelma II. I później było szereg spotkań takich okolicznościowych. Były dwa przedstawienia w Teatrze Polskim i w Operze. Były Śniadania, obiady, czyli te zwykłe towarzyskie spotkania.
Zdaję sobie sprawę, że ta wizyta była bardzo ważna, ale co było najistotniejsze w trakcie drugiego i trzeciego dnia wizyty Piłsudskiego?
Drugiego dnia, w niedzielę 26 października 1919 roku, najistotniejszy był wielki raut na zamku, uroczysty, wydany na cześć naczelnika państwa, w czasie którego Piłsudski wygłosił wspaniałe przemówienie na cześć Wielkopolan.
Czyli pochwalił nas.
Złożył wręcz hołd
Tak.
zaradności Wielkopolan, ich patriotyzmowi, że cała Polska się przed ich dorobkiem korzy. I od tego momentu miał już słuchaczy w garści.
A jak to endecja odebrała?
O, bardzo jednoznacznie, bardzo jednoznacznie.
Tak?
Zwłaszcza, że następnego dnia, w poniedziałek, odbyła się tutaj właśnie niedaleko, na Świętym Marcinie, wielka defilada wojsk wielkopolskich, z udziałem także generała Józefa Hallera, z udziałem Józefa Dowbor-Muśnickiego. Było wręczenie 190 nominacji oficerskich żołnierzom wojsk wielkopolskich. Defilada bardzo udana, bardzo utrwalona w tradycji. No później Piłsudski pojechał do Gniezna, żeby złożyć hołd prochom świętego Wojciecha. Wrócił i pojechał z powrotem do Warszawy. I to była ta najistotniejsza, najważniejsza wizyta Józefa Piłsudskiego w Poznaniu, 25 do 27 października 1919 roku.
Ale w 1919 roku pojawił się ponownie w grudniu, ale nie 27, jak tutaj nasze grudniowe powstanie się rozpoczęło, czyli symbolicznie, tylko 28.
W grudniu. Aha. Tak. Bo to już były inne czasy.
No właśnie.
Że jednak mimo wszystko, pomimo takiej pompy, takiej uroczystości, powitanie Ignacego Paderewskiego i powitanie Józefa Piłsudskiego miały zupełnie inny charakter.
I pamiątka po tej wizycie z 1919 roku jest na zamku, prawda?
Jest na zamku, jest na zamku. I później Piłsudski jeszcze bywał na następnej rocznicy 21, w 21 roku był w Poznaniu i później już się nie pojawiał, ale był w Biedrusku w 1922 roku, uczestniczył w manewrach, no i odwiedził w Kórniku sędziwą generałową Jadwigę Zamoyską, której wręczył odznaczenia. No i to jest wspaniałe spotkanie i rozmowa z hrabią Władysławem Zamoyskich, ale to jest zupełnie inna tematyka.
No ale brak przychylności Piłsudskiego w Wielkopolsce chyba związany jest z zamachem majowym, prawda?
To znaczy Wielkopolska do Piłsudskiego.
I podziałem wojska. Tak, tak.
No, po zamachu majowym, po maju 1920 roku Józef Piłsudski właściwie tutaj w Wielkopolsce nie miał czego szukać. Tutaj rządziła endecja. Jak było uroczyste otwarcie Powszechnej Wystawy Krajowej, do Poznania przyjechała pani marszałkowa z córkami, natomiast sam Józef Piłsudski się już tu nie mógł pojawić. Nie wiadomo, jak byłby przyjęty.
W Poznaniu mamy jeszcze jedną tablicę, która upamiętnia Józefa Piłsudskiego. Jest na domu żołnierza imienia Józefa, marszałka Józefa Piłsudskiego.
Piłsudski odsłoniętego, zresztą w rocznicę imienin marszałka 19 marca 1939 roku. Niestety późniejsza katownia.
Taki prezent może na imieniny dla Józefa.
Swego rodzaju, tak, swego rodzaju.
Tak, tak. A w środku są jeszcze też pamiątki i akcenty związane z Józefem Piłsudskim. LOK, Liga Obrony Kraju.
Obrony kraju, która kultywuje pamięć.
Są tam statuetki, są tam medaliony, zdjęcia. No zresztą dzisiaj też już pan pokazał statuetki związane z Józefem Piłsudskim, prawda?
Tak, tak. No ale pamiętajmy o tym, że w Poznaniu jest też ulica, na której byliśmy, jest technikum.
Tak, technikum właśnie.
Tak,
Technikum w okolicach na Dębcu. Tam jest technikum imienia Piłsudskiego i nadane zostało imieniem Piłsudskiego też w rocznicę, tak zakładam, bo to był rok 2008, czyli 90.
tak.
rocznica Powstania Wielkopolskiego i odzyskania niepodległości.
No i działa w Poznaniu Związek Oficerów Rezerwy.
Tak.
Związek Oficerów Rezerwy imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Przed wojną, o czym mało kto wie, był pomnik Józefa Piłsudskiego po pierwsze na Cytadeli w Poznaniu. Ale tam już byle kto z zewnątrz nie miał dostępu, bo teren był wojskowy. I teraz sprawa pomnika.
Ale czy będzie pomnik w Poznaniu właśnie Piłsudskiego?
No właśnie, od czasu do czasu pojawia się koncepcja wystawienia Józefowi Piłsudskiemu pomnika w Poznaniu. Szczególnie intensywnie lansują tę sprawę tego pomnika członkowie wspomnianego Związku Oficerów Rezerwy. Jako historyk uważam jednak, że jeżeli mamy być uczciwi dla danej epoki, dla danego miejsca, to najpierw powinien w Poznaniu powstać pomnik Romana Dmowskiego, a Piłsudskiego dopiero po nim. Z tym, że sprawa będzie dosyć prosta, bo przecież jest literatura na ten temat. Już w 2008 roku była wydana książka doktora Zbigniewa Dworeckiego, już wtedy profesora, właśnie poznańskiej Piłsudskiej, książka, która wiele rzeczy wyprostowała, okazuje się, że nieskutecznie.
A ja też polecam artykuł czy krótką informację niejakiego Marka Rezlera. <laughs> Tak, mity o Poznaniu. I jest tam też informacja Piłsudski wrogiem Wielkopolan. Czy był, czy nie, stosunki Józefa Piłsudskiego do Wielkopolski. Dzisiaj sporo już o tym powiedzieliśmy, ale jeszcze więcej można doczytać tu. Między innymi jak Piłsudski był na ławicy, prawda?
Jak był na ławicy, uczestniczył w zawodach jeździeckich, jak potem jeździł po najbliższej okolicy, jak był w Gnieźnie, uczestniczył we mszy ku chwale świętego Wojciecha.
Więc odsyłamy do lektury, odsyłamy do różnych stron internetowych, gdzie o Piłsudskim jest napisane dużo i warto o tym wiedzieć.
Wbrew pozorom o Piłsudskim w Poznaniu trochę też jest wiadomo.